Nie! Nie doleciała, oczywiście. Najlepiej tak, nie? Żeby ona nie dolatywała nigdzie, gdzie chce. Czy jest tutaj kolejna tarcza jakaś? Nope. Ale no, spróbujemy to wystrzelić. Odsuńcie się, po prostu się odsuńcie, debile. Kobieta musi to zrobić, widzę. A, no, dobra. Dobra, coś zniszczyliśmy. Czy to nam cokolwiek da? Czy jest tutaj cokolwiek, co może mi się przydać? Nope.
Aksjo!
Nope, dobra. No to nie. Chyba że muszę teraz...
Wingardium Leviosa!
Wingardium Leviosa!
Nie.
Wingardium Leviosa!
Ale oni zabili tego, tego dupka, także jest okej. Eee, dobra, ja teraz muszę
Auć!
jeszcze raz wystrzelić tą... O mój Boże!
Au!
Oni są idiotami, no. Oni są niestety debilami. Ja pierdy... Pierdykam. Proszę tą czrakobombę w takim razie, póki co.
Au! Carpe retractum!
Dobra, zniszczyłem grzyby. Jauw! Ale oni dźwięki z siebie wydają. Jesus Christ. Co to jest? Wygląda dość paskudnie. <clears throat>
Orchideus!
Orchideus. Zabijcie to. Kill it with fire! Yeah.
Aksjo!
Yeah, zginęło. Holy fuck. Teraz są trzy. Nie, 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 nie. Aj!
Wingardium Leviosa!
Dobra, no dawajcie. Bijcie je, bijcie je. Zabijmy chociaż jednego. Ja zbiorę fasolki.
Wingardium Leviosa!
E, wy, wy, wy <laughs> zabijcie drugiego. Ja zbiorę fasolki. E, I tu jest, tu jest trzeci. I ja go zabi- wy go zabijcie, a ja... Wow. Oni mają jakieś fajne kombosy w ogóle tych czarów, ja nie mam takich kombosów, a też chcę takie kombosy. I, i, i robi mi się smutno, jak oni mają takie kombosy, a ja nie mam takich kombosów, no. Krótka piłka z mojej strony.
Pomocy by się przydało. Uważaj na lewo! Uważaj na jego oddech! Drętwota!
Drętwota.
Chyba powinno nam się to udać.
Muszę to wystrzelić na pewno.
Hermiono, a jak brzmi rogogon?
What the fuck? Czemu ten smok tutaj jest?
Obawiam się, że właśnie tak.
Czemu on w ogóle tutaj był? Czemu on się tutaj znajdował? No, możecie?
Aksjo!
Dobra, nie, czyli muszę jednak to tym zniszczyć. No i co? I teraz nie mogę zebrać tej tarczy, bo już wszedłem na górę. Znaczy zszedłem na dół. Się tak nie bawię, to jest... To jest nie... Uuu, shit, fuck.
Wingardium Leviosa!
Hmm, hmm, hmm. Aha, czyli jeszcze jak oni mnie uderzą, to ja tracę fasolki. No to świetnie. Ja mogę zabierać im fasolki. Jej! Jej! Moje fasolki, moje fucking shit! Ty gówniorzu, ty! To jest wszystko moje, także wara. Ja chcę wejść na górę z powrotem, no. To jest nie fair. To jest, to jest świństwo, moim zdaniem. Bo ich nie mogę wyrwać, a ja chcę tą tarczę, no. Ech, zajebiście.
Czy rakobulwa wybuchła? To pewnie przez ropę.
To pewnie przez ropę, pewnie tak. Harry. Geniuszu.
Ja! Jauć!
What the fuck? Ale ten smok w ogóle tutaj robi spiździec. Dobra, musimy szybko przebiec, póki... Póki mamy, póki mamy czas, póki mamy na to czas, bo... Panowie, możecie mi pomóc z tym, z tym ogniem, bo... Tutaj tak troszeczkę... Choćbym, choćbym chciał, no to sobie nie dam rady niestety bez was, no. O shit, dobra, dobra, przebiegamy szybko, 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 szybko. Mam nadzieję, że nie będę musiał walczyć teraz z tym smokiem, tylko dopiero na turnieju trójmagicznym. Eee, w ogóle jakbyście byli cieka- ciekawi, czemu wybrałem właśnie tą część, to dlatego, że najbardziej lubię e, właśnie Harry'ego Pottera i Czarę Ognia, książkę. Najbardziej mi się podobała. No, zgaśmy to, panowie. Panowie, zgaśmy to. Panowie. Nie? Panowie, widzę, że spenialiście. Dobra. Uciekamy stąd. O, shit, fuck! Nie, nie, ojej. <laughs> Ojej. U, mam mało życia, niedobrze. Dobra, no możecie mi pomóc do jasnej cholery. Ja pierdykam, co za debile to są. Mm. Holy fuck. Dajcie mi wszystkie fasolki, one są moje. Dla was, wam się nic nie należy, bo jesteście po prostu bezużyteczni. No ja pierdykam, co za... O! Co za głupota to jest. Ja pierdykam. Jesus fuck.
O. Ja nim w ogóle zadaję tyle przecież życia mi zabiera. No, mm. Ah. Jestem zachwycony. Jestem naprawdę zachwycony tym, że... Ach, że te A I są takie głupie w tej grze. No what the fuck. Dobra, czyli muszę, widzę, jeden ogień tylko muszę ujarzmić i potem muszę przebiec szybko. Byle, byle szybko. Dobra, szybko, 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 szybko. Nie. Nie. <laughs> Rejected. Dobra, oni niech tam zginą, jak chcą. Mało mnie to rusza. Dobrze, przybliżenie na drzewo, więc nie wiem, co, co tam się dzieje. Dobrze, że mam aż sześć życia. To sobie na pewno dam radę. Nie wiem, czy oni mogą mnie wskrzesić, czy nie. I hope so. Bo bym się zdenerwował, jakby nie mogli. Aqua Eructo oni tam mają. Oni się erektują. Udało się, tu jest zapisany stan gry. I sure hope so. Dajcie mi to życie. Just give me that life. U, fuck, fuck. No i dobrze, dobrze, że wziąłem życie i oni mi tak szybko pomagają. Co za głupota. Jakie to jest przygłupie w tej grze. Wow. Coś czuję, że to się chyba zamieni w taką naprawdę serię, gdzie będę rage'ował na tą grę, bo ta gra jest pełna absurdów po prostu i to takich dość, dość solidnych absurdów. Ja pierdykam, no. A, i mam piętnaście życia, dobrze. O, fucking hell, no. Naprawdę to dlatego, że e, poszedłem po życie? E, dlatego trzeba mi dać dziesięć tysięcy powodów, dlaczego to życie ma mi zostać mi teraz odebrane? Dziękuję, gro. Jesteś świetna. Ja pierdykam, no. No nie podoba mi się to, szczerze powiedziawszy. No nie podoba mi się to... Any bit. Any bit mi się to nie podoba. Nie, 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 nie. Możecie mi pomóc. Debile! Ah, fucking... Oh. Jestem przezachwycony. W ogóle dobrze, że te fasolki znikają gdzieś tam w ściany. No! <laughs> Walczcie! Walczcie! Jeżeli są potwory obok was, to walczcie. God fucking damn it. Oh, fuck. Jakież to jest głupie. Dobra, no.
Tutaj znowu mamy trochę ognia. Eee...
Carpe retractum!
Strzelimy tym tam. Zobaczymy, co się stanie. Nic. Dobra, mamy kolejną.
Aqua eructo!
O, rzuć urok na grzyby, aby zdobyć nagrody. Hmm. Tego nie wiedziałem. Dobrze, że mi tak szybko powiedzieli o tym, o takiej możliwości. Bo, bo, bo byłoby słabe, jakbym o tym nie wiedział. Dobra, wiecie co? Ja jeszcze sprawdzę. Mm. I przywiesiła mi się gra. Dobrze, cudownie. Znowu? What the fuck? Zobaczymy, co tutaj jest. Dobra, grzybki zginęły. No, dawaj, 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 jeszcze, jeszcze. Jeszcze, no, jeszcze. Czemu mi się teraz ta gra tak zaczyna przycinać? Aaaa! Holy fuck, co się dzieje? To jest dla mnie niepojęte, co się teraz z tą grą dzieje. Ona mi daje wyjątkowo chyba do zrozumienia już, że, że to jest ten moment, kiedy powinienem przestać grać, ale już... Jau! Mm. No, zginą wszystkie te grzyby. Tak, dziękuję. Wow.
Axio!
Dobra, mamy trochę życia. Statuetki smoków. Tu mamy. I cutscenka, wow! No to mamy cutscenkę i co my w tej cutscence zobaczymy? Smoka, który napieprza... Ja pierdykam, teraz jeszcze te salamandry, których nie można uniknąć, bo oczywiście to jest taka gra, gdzie nie ma uników. A... Nie wierzę w to. Ja po prostu w to nie wierzę.
Aqua eructo!
No, chodź tu salaman... Nie, bo ona strzeli ogniem teraz. No właśnie. Nie! Fuck! A, nie wierzę w to.
Aqua Eructo!
Gdzie ona jest? Tu jest ta Hermionka.
Eguglio!
Nie, bo ona śmie... O, strzeli ogniem prosto we mnie. Gites majonez. Dobra, wiecie co? Ja chcę zobaczyć, co się stanie, jak umrę. Czy mogę się przełączyć na inną postać? Nie, po prostu odzyskam życie magicznie. To chyba się opłaca bardziej ginąć w tej grze tak naprawdę.
Inflantus!
E, dobra, wiecie co? Ja teraz się szybko, szybko się przebiegnę tutaj, żeby zgasić to.
Axio!
Nie, nie to. To. To zgaś. Dobrze. Zgaś to, żeby się nie odrodziło więcej salamandr cudownych. Dobra, tu już zgasiłem to. Oni niech się tam biją z nimi.
Aqua Eructo!
Nie, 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 nie. Nie to chciałem zgasić, to chciałem zgasić.
Dobra, no byle szybko, byle szybko, byle szybko, byleby ta salamandra we mnie nie strzeliła ogniem. Dobrze, właśnie. Właśnie tak, dobra, tutaj sobie strzelimy w nią zaklęciami. E, czyli to jest tak naprawdę, widzę, że to jest gra, w której się nie da przegrać, bo jeżeli będziemy się odradzać za każdym razem, to jest to dość, dość spore ułatwienie dla mnie tak naprawdę. Dobra, i, i zginęła salamandra. A ja się tak martwiłem o życie i tak narzekałem. Wait, to na light, nie wiem, czy ja tracę po prostu ileś tam fasol, chyba tak, ale whatever. Dobra, mam pełne życie. Lajcik, wchodzimy na górę, tam coś będzie. I hope. Dobrze. Otworzyliśmy sobie magiczne drzwiczki. Czu, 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 czu. Dobrze. Czy tu coś mamy? Nie. Tu musimy zgasić, tam mamy kolejną mini tarczę. Eee... Dobra, mamy kolejną mini tarczę, mamy ich już cztery, znaczy tylko cztery tak naprawdę, bo potrzebuję ich dziesięć, żeby zdobyć dużą tarczę. O, <clears throat> no zajmie mi to pewnie kupę, kupę, kupę czasu. Oj, ojej. Ojej! Ojej, jakież to było straszne, Hermiono. No dawaj, dawaj. Hermionko, dawaj. Eee, tu mamy życie. Aha, muszę przejść po tym. Aha, muszę tutaj zgasić malutki płomień. Super. Doskonale. <clears throat> O fuck, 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 fuck. Ogłusz go, ogłusz go, ogłusz go, ogłusz go, ogłusz go, proszę. Jezus Maria. Wszystkie fazolki są moje! No, giń, suko. Wow. Ile tych fasolek jest. Holy shit. Ileż my tych fasolek zdobyliśmy. To jest... Wow. Wow. The fuck? Co to jest w ogóle? Jakieś takie duże i brzydkie. Duża, brzydka kula! To jest właśnie to. Eee...
Carpe retractum!
Aha, czyli ja muszę, generalnie muszę... O, tam jest... Tam widziałem, że jest tarcza na górze. Widziałem, że tam jest tarcza na górze. O, fucking hell. Moje fasolki! Suko!
Aqua Erupto!
Jak ja mam zrobić tak, żebym mógł...
Wingardium Leviosa!
Wingardium Leviosa!
Eee, nie wiem, gdzie poleci to shit, także lajcik. <clears throat> No.
Carpe Retractum!
Co oni zrobili? A, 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 Ron, o Jezus Maria.
Inflatus!
O Jezus Maria, Ron. Dobrze, dostała. Ale Ron, to było tak głupie z twojej strony, że... Holy shit. Jestem pod wrażeniem, jak może być takim idiotą. <clears throat> Znowu dostała. Fuck you. Eee, ja tam widziałem tarczę na górze, ja bym chciał tą tarczę zdobyć, tak generalnie rzecz biorąc. Nie, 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 nie to. Nie to, nie to, moja kochana. No i dostałaś znowu, widzisz.
Aqua Eructo!
Dostałaś prosto w papsko. No.
Wingardium Leviosa!
Dobrze. Ładnie. I dostałem za to tarczę. Czyż to nie cudowne? Dostałem za to dużą, dużą tarczę. No, nie mogę w nią wcelować, jest super. Dostępne nowe lokalizacje zakazane raz. Pojawiły się nowe zadania u Moody'ego. Kompetentny. Jestem już kompetentny, mam dwadzieścia jeden nowych kart i trzysta dziewięć punktów dla Hermiony, czyli będę mógł odblokować jedną kartę jej postaci. Zaraz zobaczymy, co się tutaj będzie działo po tym zadaniu. Cutscenka.
Harry postanowił ostrzec Cedrika przed pierwszym zadaniem turnieju.
Oh. Pattisona! Edwarda postanowił.
Smoki. Pierwszym zadaniem będą smoki. Po jednym dla każdego.
Ale mam minę. Dobra, to zobaczymy, rozeznam się tutaj, ile, ile tego potrzebuję. Ojej. Mm. Zadania Moody'ego, Duch Zamku Hogwart. E... Pierwsze zadanie turnieju trójmagicznego jest jeszcze zablokowane, potrzebuję dwie inne tarcze, także ja to zrobię sobie, zdobędę chyba te tarcze, ewentualnie, no nie wiem, te zadanie Moody'ego może nagram e, w następnej sesji nagrywania. Teraz jeszcze tylko spojrzymy na karty, e, żeby się dowiedzieć mniej więcej, jakie kar- karcioszki tutaj mamy, ale mówię, ja na początku odblokuję te karty wszystkie tutaj e, u Hermiony. E, Posiadając tę kartę, ich energia życiowa zostanie skupiona, e, uzupełniona, tfu. E, dobra, nie wiem, co mi to daje. Magicus Extremos, w ogóle wiecie, o czym zapomniałem, o tym mega potężnym zaklęciu, które miałem. E, dobra, i mam odblokowane wszystkie karty i zobaczymy, co mi daje ta karta. Grupa rozpoczyna z niepełną mocą magiczną, czyli mamy dwa, e, dwa te duże zaklęcia. E, tutaj mamy nowe karty dla niej, to od razu wykupię sobie tą. Na krótką umiejętność rzucania zaklęcia Herbivicus, nie wiem, co to jest Herbivicus. Przedłuża zaklęcie działanie, la pa pa. Ona jest dobra właśnie do tego, zwiększa moc e, zaklęcia Accio. Także ja to sobie kupię. Mam jeszcze siedemdziesiąt dziewięć, więc mogę w razie czego energia życiowa. O, i to jest, to jest cacy.
E, plus energia życiowa dla niej, zwiększa moc zaklęcia Accio i to również jest cacy, bo na razie jak widzieliście, no tego zaklęcia nie używałem, co może się na mnie troszeczkę mściło, ale no cóż. E, on ma sto osiemdziesiąt dwie karty, więc e, możemy sobie je kupić tutaj jakieś coś nowego. Ta Harry może równocześnie, jednocześnie rzucić dwa uroki, równocześnie e, użycie innej karty stylu jest niemożliwe. To ja nie chcę, ja chcę, żeby on zadał więcej obrażeń. E, tak, plus dwadzieścia to chcę. Z Alastorem Moodim. Mm. Zwiększa moc zaklęcia akcji rzuconego przez Harry'ego. Plus dziesięć. I tak muszę wszystkie te karty wykupić, żeby dostać tą lepszą kartę, więc myślę, że to... Ale tak, to mi się przyda teraz już. Eee, bo teraz tak do mnie dociera powoli, że przecież te karty ja mogę mieć tylko trzy ze sobą. Eee, także, także to tyle. Eee, <laughs> e, jemu akcja nie jest potrzebna póki co. No dobra, no czyli w sumie teraz i tak muszę wykupić wszystkie te karty po to, żeby one gdzieś tam były. E, potwierdzimy sobie tutaj tego śmiego, to jeszcze kupimy cacy, zbieramy teraz jeszcze na te sto pięćdziesiąt, żeby mieć, no, backspace, Ron, e, Ron ma sto, dwa <laughs> punkty, nie mogę kupić żadnej karty u Rona, także cacy. Dobra, i to jest z mojej strony wszystko, jeżeli chodzi o tą sesję nagrywania. Komentujcie, subskrybujcie, e, oceniajcie i mam nadzieję, że wam się jakoś to w miarę podoba. E, u mnie ta gra wzbudza takie uczucia na razie, wielkie salwy śmiechu e, i, i tyle. Mam nadzieję, że długa ona jakoś bardzo nie będzie i że ją szybko skończymy. E, także na razie i do usłyszenia. Pa!